Jo, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku e, pogadamy o tym, czy wyniki meczów mają wpływ na ceny naklejek. Także zapraszam do oglądania i oczywiście przypominam o wejściu z reflinku w opisie. Na tysiąc pięćset subów będzie fajny konkursik, e, organizujemy razem ze stronką, także warto sobie wejść. E, I tutaj macie darmową skrzyneczkę, macie też sklep, z którego możecie sobie jakieś tam skinki fajne kupić, także polecam. A my przechodzimy do odcinka, e, czyli tak jak zresztą już powiedziałem, czy rzeczywiście wynik meczów ma wpływ na cenę naklejek. E, Będę tutaj się odnosił tylko i wyłącznie do Antwerpu, ponieważ są to wydarzenia, z którymi jesteśmy na bieżąco i one mają jakby realne znaczenie, jeżeli chodzi o rynek. Także wejdziemy sobie na przykład na przykładzie Natus Vincere, e, Antwerp. E, pozwolę się tutaj najpierw odnieść do Navi, e, ale to zaraz powiem dlaczego. Wczoraj na przykład mieliśmy mecz, e, gdzie było Navi kontra ENCE, no wiadomo, Navi wygrało, e, czyli wczoraj był dwudziesty pierwszy i mimo jakiegoś tam lekkiego wzrostu, który rzeczywiście nie był jakiś wielki, e, to już mówię dlaczego. No jest to drużyna, która raczej niczym nie zaskoczyła. Navi jest samo w sobie dobre, e, skład ma dosyć mocny, mocno się zgrywają, e, dlatego jakby nie było to nic nowego. Ale odwołam się tutaj do Boomidża, e, Boom, tutaj Bumicz fajnie wczoraj zagrał, e, bardzo dobrze zagrał Nuka i tutaj już wczoraj mieliśmy wzrost, mimo że dzisiaj cena opadła i mamy go za około właśnie dwadzieścia osiem groszy, e, gdzie buy ordery są po szesnaście, to wczoraj cena Bumidża, e, nie widać tego na wykresie, ale wczorajsza jego cena sięgała nawet pięćdziesięciu ośmiu groszy. Także warto sobie też na to zwrócić uwagę, no bo jest to jednak, jakby nie patrzeć, dosyć duża przebitka. Jeżeli jesteśmy na bieżąco z wydarzeniami, to naprawdę idzie na tym zarobić. Więc ja właśnie przy finale, który będzie dzisiaj, e, możliwe, że zakupię właśnie jakiegoś Bumidża albo a, jakąś naklejkę, w sensie jakiś autograf e, z Navi bądź e, z innej drużyny. E, wejdziemy sobie na przykład do Team Spirit, em, bo oni też coś tam wygrali. E, I tutaj sobie wejdziemy na Antwerp. E, no tutaj to chyba jest po tym odpadnięciu, ale to zaraz, e, tak mi się wydaje. E, no i teraz są już dosyć tanio, tutaj jeszcze byli na fali, zaczęli wygrywać, było wszystko fajnie, e, no ale końcowo odpadli, e, z tego co mi się wydaje. E, zaraz sobie e, zresztą zobaczymy, e, żeby Wam dokładnie to powiedzieć. Także już sobie odpalam e, i mamy fazę playoff. I tak, s- i mamy dzisiaj finał FaZe Navi, Spirit wczoraj odpadło. E, dlatego też tym jest spowodowany ten spadek. Wejdźmy sobie zatem na FaZe, e, bo na pewno jeżeli FaZe wygra, e, no to wtedy Wtedy cena FaZe'u może, może podskoczyć. Nie oszukujmy się, Navi jest jednak faworytem, jeżeli chodzi o to spotkanie. Jeżeli ktoś tam interesuje się rzeczywiście meczami sportowymi. No ale jeżeli chodzi o FaZe, to i tak zaliczyło już lekki wzrost, bo z około czterdziestu sześciu nawet groszy byliśmy w stanie dorwać do pięćdziesięciu pięciu. Także myślę, że po finale, jeżeli rzeczywiście uda im się wygrać, e, dzisiaj o osiemnastej się zaczyna, także wtedy się mniej więcej dowiemy, no to wtedy FaZe naprawdę ma szansę na jakiś sensowny wzrost. E, także rozważyłbym zakup jakiegoś tam e, autografu z FaZe'u, ewentualnie, e, ewentualnie naklejki, bo jeżeli wygra, no to na pewno będzie większy wzrost, wzrost niż na Navi. Aczkolwiek Navi jest pewniejsze, więc jeżeli, e, no to mówię, trochę od Was to zależy, trochę to jest taki gambling, no bo nie oszukujmy się, jakby mamy parę wytycznych, które nam wskazują na to, że Navi może wygrać, e, parę na to, że FaZe może wygrać, ale koniec końców wydaje mi się, że po wczorajszym spotkaniu Navi naprawdę ma mm, większą przewagę niż FaZe, aczkolwiek zobaczymy, wszystko się może wydarzyć, dlatego nie skreślam FaZe. E, tutaj mamy kolejne spadki na kapsułkach, no to nic dziwnego. E, cały czas czekamy na promocję i e, myślę, że jutro dowiemy się, w sensie dowiemy się, jak będą wyglądać te kapsułki finalistów. E, bo, bo nie wiem, czy je dzisiaj wprowadzą, szczerze powątpiewam, e, ale jutro myślę, że mogą już być wprowadzone te kapsułki finalistów i wtedy dowiemy się, czy rzeczywiście przygotowali coś specjalnego dla tych finalistów, czy jednak będzie to po prostu odgrzane kotlety i te same autografy, które mamy w pojemnikach z autografami. E, zobaczymy, jak to będzie. Także podsumowując generalnie pytanie e, główne z odcinka, tak, mecze mają wpływ na ceny e, naklejek. Także mam nadzieję, że mniej więcej Wam to rozjaśniłem e, i to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.